W obecnym sezonie kanonierzy odpalili wszystkie działa i z pierwszego miejsca spoglądają na resztę stawki w tabeli Premier League, chcąc na tymże szczycie zakończyć sezon po raz pierwszy od blisko dwudziestu lat. Wydaje się, że w drodze po historyczny sukces nikt nie jest w stanie ich zatrzymać, a drużyna pod wodzą Mikela Artety wreszcie potrafi nawiązać do legendarnych czasów wielkiego Arsena Wengera. Czy to właśnie ten sezon jest tym, w którym Arteta i jego młode wilki są w stanie osiągnąć coś wielkiego? Wreszcie, jak to się stało, że z ligowego średniaka kanonierzy stali się jednym z głównych pretendentów do tytułu? Wiem, że wielu z was czekało na ten odcinek, więc jeśli też emocjonuje was niesamowita forma Arsenalu, zostawcie pod tym materiałem łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Arsenal to klub, który zawsze był jedną z angielskich potęg. Przyciągał wielkie międzynarodowe gwiazdy i ma jedną z najbogatszych historii spośród wszystkich klubów Premier League. Od czasów wspaniałej, legendarnej drużyny niezwyciężonych z sezonu dwa tysiące trzy dwa tysiące cztery minęło już blisko dwadzieścia lat i pomimo wielu pomniejszych sukcesów i wspaniałych okresów pod wodzą Arsena Wengera, nigdy później nie udało się odzyskać korony. Co więcej, w ostatnich czterech latach kibice The Gunners wiele by dali, by znów znaleźć się na osławionym czwartym miejscu, które jeszcze kilka lat temu było przedmiotem złośliwych żartów, a o którym ostatnio mogli tylko pomarzyć. trzynastego maja dwa tysiące osiemnastego wyjazdowym zwycięstwem nad Huddersfield Town zakończyła się dwudziestodwuletnia era jednej z największych trenerskich legend wszechczasów. Francuz po dwudziestu dwóch latach spędzonych w Londynie, w trakcie których zdobył z klubem siedemnaście trofeów, w tym trzy tytuły mistrzowskie, zostawiał drużynę w rękach swojego następcy Unaia Emery'ego. Trenera znanego dziś jako zdobywcę z patentem na Ligę Europy, który bezpośrednio przed objęciem sterów na Emirates zasiadał na ławce Sewilli i Paris Saint-Germain. Mimo pasma dwudziestu dwóch meczów bez porażki w sezonie dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście, jego misja zakończyła się już po półtora roku, gdy jego Arsenal zaliczył kolejną serię, tym razem siedmiu meczów bez wygranej. To wtedy zdecydowano się przekazać zespół w ręce trenera, który D N A Arsenalu ma we krwi, ledwie pięć lat wcześniej po raz ostatni zdejmując z siebie koszulkę tego klubu. Pod koniec grudnia dwa tysiące dziewiętnastego nowym menedżerem kanonierów ogłoszono Mikela Artetę, dotychczasowego asystenta trenera w Manchesterze City.
I feel back home. It was always a dream for me. The day I left, I said to the people that I'm gonna learn, I'm gonna get prepared, and hopefully one day I can come back when I feel that I'm ready.
Trzy lata spędzone u boku Pepa Guardioli, z którym zdobył dwa mistrzostwa Anglii, dały mu co prawda okazję do przyjrzenia się z bliska temu, jak swoje drużyny buduje prawdopodobnie najlepszy obecnie trener świata, ale przejęcie przez niego w tamtym momencie tak prestiżowej funkcji było niemałą niespodzianką.
Tym bardziej, że Hiszpan nie miał żadnego doświadczenia w samodzielnym prowadzeniu drużyny i początkowo nic nie wskazywało na to, by w północnym Londynie tworzyło się cokolwiek choćby zbliżonego do potwora, jaki na Etihad zbudował Guardiola. Co prawda już w pierwszym sezonie pod jego wodzą Arsenal dość zaskakująco wywalczył Puchar Anglii, ale ten sam sezon zakończył na ósmym miejscu w tabeli, najgorszym od dwudziestu pięciu lat. Mało tego, ósme miejsce zajęli też po raz drugi z rzędu w kolejnym roku, pałętając się przez większość sezonu między dziewiątym a dwunastym miejscem. Arsenalu zabrakło w europejskich pucharach po raz pierwszy od dwudziestu sześciu lat, a jeśli ktoś myślał, że hiszpański trener weźmie sobie do serca powiedzenie do trzech razy sztuka, miał pełne prawo, by rok temu, na początku ubiegłego sezonu, całkowicie zwątpić w powodzenie tej misji. Trzy z rzędu porażki bez żadnego strzelonego gola i ostatnie miejsce w tabeli były najgorszym startem sezonu w ponad stutrzydziestoletniej historii klubu, a cierpliwość właścicieli po raz kolejny została poddana wielkiej próbie. Ale podobnie jak wcześniej, tak i tym razem nie stracili oni wiary w swój wybór, co wcale nie było łatwe, bo sporą presję wywierali też sceptyczni kibice, którzy uważali ten eksperyment za całkowicie nietrafiony. Podobnie jednak jak zarząd i właściciele, w powodzenie swojej misji nadal głęboko wierzył też sam Arteta, przekonany, że to, co chce stworzyć na Emirates, wymaga przede wszystkim czasu.
Um, we have to respect the process. We will get it right. I'm convinced of that, and we need a little bit of time, that's all.
Od początku powtarzał o potrzebie stworzenia w klubie odpowiedniej kultury, bez której w trudnych momentach cała układanka może się posypać. To też za swoje wielkie zadanie uważał przekonanie każdego, nie tylko w szatni, że bycie częścią tej organizacji musi oznaczać akceptację jego zasad. Zasad, które wyznawał już jako piłkarz, kiedy sześć lat temu kończył karierę w koszulce Arsenalu, mówiąc, że aby grać w tym klubie, trzeba dawać z siebie absolutne maksimum, czego on, z uwagi na coraz częstsze kontuzje, nie mógł już więcej zagwarantować. Ale co innego mówić o zasadach, a co innego wcielać je w życie. Tu kolejny raz dużą klasą wykazali się właściciele klubu, którzy poparli swojego trenera w konfliktach z największymi klubowymi gwiazdami, Mesutem Özilem czy Aubameyangiem. Özil swoim zachowaniem podpadał już Unaiowi Emery'emu, ale dopiero Arteta wykazał się wystarczającą odwagą, by bez względu na wcześniejsze dokonania Özila z Arsenalem całkowicie podziękować mu za dalszą grę, nie zgłaszając go nawet do rozgrywek ligowych. Jeszcze trudniejszą decyzję Hiszpan musiał podjąć w przypadku Aubameyanga, który w czasie, gdy na pewien czas został odsunięty od pierwszej drużyny, był przecież jej kapitanem. W ciągu kilku miesięcy najpierw stracił opaskę, został ukarany finansowo, a przy pierwszej okazji pożegnany bez żalu.
Te odejścia były też elementem większego planu całkowitej przebudowy drużyny pod wizję, jakiej do tej pory cały czas hołduje Arteta. Od początku chciał, by jego drużynę cechował wysoki procent posiadania piłki, stawiał na atak pozycyjny i cierpliwe poszukiwanie najmniejszych wyłamań w defensywie rywala. To wszystko wymaga perfekcyjnej realizacji założeń taktycznych, a do tego Hiszpan potrzebował odpowiednich ludzi. Tych kompletował w kolejnych okienkach transferowych, a dziś po ostatnich letnich transferach zdaje się, że wreszcie wyrzeźbił skład skrojony pod swój styl. Do klubu trafili latem tacy gracze jak dwudziestodwuletni Fabio Vieira z F C Porto, czy niewiele starsi Oleksandr Zinchenko, wyciągnięty w pakiecie z Gabrielem Jesusem z Manchesteru City. Szczególnie ten ostatni, sprowadzony w miejsce Aleksandra Lacazette, nie tylko pracuje na boisku ciężej od Francuza, ale przede wszystkim Arsenal wreszcie wzmocnił napastnik, który faktycznie strzela gole. Jesus, który poza bramkami i asystami daje też duży wkład w grę ofensywną drużyny, wygląda jak idealny brakujący klocek w układance Artety. I jest on kolejnym graczem, który pod ręką Artety przeszedł prawdziwą transformację. Kiedy w dwa tysiące szesnastym roku dołączał do Manchesteru City z brazylijskiego Palmeiras, był jeszcze utalentowaną, ale sporą niewiadomą. Mimo iż dziewiętnastolatek kosztował Guardiolę ponad trzydzieści milionów funtów, wielu kibiców The Citizens musiało początkowo googlować informacje na temat tego tajemniczego transferu. Brazylijczyk trafił na Etihad jako niezwykle uzdolniony diament, określany nawet mianem nowego Neymara. Ale mimo mocnego otwarcia i początkowego zachwytu, szybko jego plany podboju Anglii pokrzyżowały najpierw kontuzje, a później konkurencja w drużynie naszpikowanej gwiazdami ściąganymi za jeszcze większe pieniądze. Po przybyciu do Manchesteru Erlinga Haalanda dla Jesusa stało się jasne, że owego podboju Premier League musi spróbować gdzie indziej. Teraz pod skrzydłami trenera, z którym pracował już przecież w Manchesterze City, a który chciał zrobić wszystko, by tylko mieć go w swojej szatni, na Emirates zyskał drugie piłkarskie życie i jest gotowy napisać tu nowy rozdział swojej kariery. Dużym odkryciem okazał się też William Saliba, który co prawda nie jest nowym nabytkiem, ale wielu mogłoby tak pomyśleć. Dwudziestojednolatek piłkarzem Arsenalu jest już bowiem od dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale dotąd był jedynie wypożyczany między francuskimi klubami. Teraz pokazuje, że może stać się środkowym obrońcą, jakiego Arsenal potrzebował od lat, będąc już dziś jednym z najlepszych stoperów ligi. Do tego dochodzą znajdujący się w coraz lepszej formie gracze ściągnięci w poprzednich okienkach, którzy pod okiem Artety zaliczyli gigantyczny postęp, jak bramkarz Aaron Ramsdale, Martin Odegaard czy Bukayo Saka. Thomas Partey jest graczem, którego na pozycji defensywnego pomocnika Arsenal poszukiwał od czasów Patricka Vieiry.
Oprócz Parteya tę watachę młodych wilków wspiera też doświadczony Granit Xhaka, który na Emirates przeżywa swoją drugą młodość, a o metodach pracy Artety mówi wprost: czegoś takiego nie widziałem nigdy wcześniej. Dla trzydziestolatka, dla którego obecny sezon jest już siódmym w Londynie, może być to jedna z ostatnich szans na pierwszy tytuł mistrzowski od ponad dekady, gdy w dwa tysiące dwunastym roku zdobywał krajowy czempionat ze szwajcarskim F C Basel, którego jest wychowankiem. On też przeszedł istną przemianę, przesunięty znacznie wyżej na pozycję, która lepiej pasuje do jego charakterystyki i na której wreszcie może odsłonić swoje wszystkie atuty, biorąc udział w większej liczbie ataków niż grając jako cofnięty pomocnik. A przecież niewiele brakowało, by i on podzielił los Özila i Aubameyanga, kiedy przez swoje zachowanie sam stracił opaskę kapitana i wydawało się, że jego przyszłość w tym klubie została przekreślona. Ale w przeciwieństwie do dwóch poprzednich buntowników, Szwajcar posypał głowę popiołem i znalazł sposób na powrót do łask hiszpańskiego menedżera. Ta twarda ręka, którą Arteta trzyma szatnię Arsenalu, spowodowała jednak nie tylko poprawę gry zespołu, ale i znacząco wpłynęła na oczyszczenie atmosfery w drużynie. A cechami prawdziwego lidera wyróżniał się on już w trakcie kariery zawodniczej.
He was a leader, he has a good passion for the game, and uh, he knows the club well, he knows what is important at the, at the club. He was captain of the club, so.
Arteta jako były piłkarz znający smak szatni Barcelony, P S G, Evertonu czy Arsenalu, dla których rozegrał blisko pięćset oficjalnych meczów w karierze, doskonale zna naturę i psychikę graczy, wiedząc jak dotrzeć do nich ze swoim przekazem i wzbudzić ich zaufanie do swojej osoby. I to zaufanie, podobnie jak cierpliwość działaczy, wreszcie się opłaciły. Kanonierzy już w poprzednim sezonie byli trzecią za Liverpoolem i Manchesterem City najlepiej punktującą drużyną na własnym stadionie. W obecnym, poza drugą najlepszą ofensywą w lidze, mają też najmniej straconych bramek spośród wszystkich dwudziestu ekip i nie ma dla nich znaczenia, czy grają u siebie, czy na wyjeździe, wszędzie pokazując tę samą jakość. Spośród trzynastu dotychczasowych starć Arsenal aż sześć meczów kończył z czystym kontem, z czego pięć było rozgrywanych na wyjazdach. Nie ma też przypadku w tym, że Londyn jest dziś czerwony, jako że dotąd walec Artety przejechał się już po pięciu derbowych rywalach. Arsenal świetnie radzi sobie też w starciach z najsilniejszymi, bo poza wstydliwą porażką na Old Trafford wygrali już z Tottenhamem, Chelsea i Liverpoolem. Nie sposób też oprzeć się wrażeniu, że drużyna pracuje w myśl zasady ciszej jedziesz, dalej zajedziesz. Mimo że na czoło tabeli, z którego nie spadli do dziś, wysunęli się już po trzeciej kolejce, to początek sezonu Premier League upływał w dużej mierze na rozprawianiu o zadyszce Liverpoolu, fantastycznym starcie Erlinga Haalanda w Manchesterze City czy plotkach związanych z odejściem Ronaldo i mizerną formą drugiego klubu z Manchesteru, jakby nie do końca dowierzając, że ta passa kanonierów może potrwać tak długo.
Co będzie, jeśli pojawią się kontuzje? Co jeśli dojdą mecze w Europie w środku tygodnia? Zastanawiali się wszyscy dookoła. Póki co na wszystkie te pytania gracze Artety udzielili śpiewającej odpowiedzi, pokazując, że są w stanie znaleźć sposób na każdego, nie tylko w Premier League. Pewnie wygrali swoją grupę Ligi Europy z niemal kompletem punktów, odnosząc w sześciu meczach pięć zwycięstw, a spośród trzydziestu dwóch drużyn rywalizujących w fazie grupowej tylko dwie mogły pochwalić się mniejszą liczbą straconych goli. Co ciekawe, meczem, który w opinii wielu ekspertów może świadczyć o tym, że Arsenal jest w obecnym kształcie gotowy na to, by dojechać do mety na pierwszym miejscu, był mecz z Leeds United rozegrany w połowie października. Mecz, w którym kanonierzy byli wyraźnie słabsi od swojego rywala, a mimo to, dzięki wielkiemu szczęściu, potrafili zainkasować trzy punkty, na które na Elland Road zwyczajnie nie zasługiwali. To właśnie ta umiejętność wygrywania meczów, w których nie jest się lepszym lub gra ewidentnie się nie układa, to coś, co w przeszłości cechowało wielkich mistrzów. Tak swoje mecze potrafiły rozstrzygać Manchester Fergusona czy Chelsea Mourinho, a w ostatnich sezonach Manchester City i Liverpool. Ale zaufanie szefów Arsenalu do Artety to nie jedyny przejaw wiary, jaki odpowiada za obecne wyniki drużyny. Nie mniejszą ufnością wykazał się też sam Hiszpan względem młodych zawodników. Większość piłkarzy, z których komponuje on wyjściowy skład, ma nie więcej niż dwadzieścia pięć lat, co sprawia, że obok Southampton dysponuje on drugą najmłodszą wyjściową jedenastką w całej lidze. Ufa w siłę młodości do tego stopnia, że opaska kapitana Arsenalu spoczywa dziś na ramieniu dwudziestotrzyletniego Martina Odegaarda, niegdyś wielkiego młodego talentu, który nie przebił się w Realu Madryt, a który w Londynie odnalazł swoje powołanie. Z takiego obrotu sprawy szczególnie musi dziś cieszyć się Arsene Wenger, który sam z wielką odwagą lubił stawiać na młodych piłkarzy. Zastąpienie kogoś takiego jak Francuz od początku wydawało się w praktyce niemożliwe, więc Arteta, który przejął zespół w rozsypce, zbudował nową drużynę praktycznie od zera. W kadrze zespołu jest ledwie kilku graczy, którzy pamiętają czasy sprzed jego rządów, a dość powiedzieć, że największymi weteranami z najdłuższym stażem w klubie są dziś Granit Xhaka i Mohamed Elneny, którzy swoje umowy na Emirates podpisywali w dwa tysiące szesnastym roku. Z osiemnastki meczowej, którą przecież dopiero co jesienią dwa tysiące dziewiętnastego po raz ostatni posłał do boju Unai Emery, do dziś ostało się ledwie trzech piłkarzy. Postęp, jakiego Arteta dokonał na Emirates, stawiając nie na rewolucję, a stopniową ewolucję, dziś zaskakuje wszystkich.
The team is stable now in the results, where his leadership looks to be accepted by the players and there is a connection between him and the team.
Szarą eminencją, nie mniej istotną w budowie tej sprawnej machiny, która pociąga za sznurki nieco z tylnego siedzenia, jest Edu, kolejny z byłych piłkarzy The Gunners, członek legendarnej drużyny niepokonanych z dwa tysiące czwartego roku, dziś jej dyrektor techniczny. Brazylijczyk trafił do klubu pół roku przed Artetą, pracując wcześniej na podobnym stanowisku tylko w brazylijskim Corinthians i reprezentacji Brazylii, nie mając do czynienia z europejskim rynkiem transferowym.
Duże słowa uznania po raz kolejny należą się także działaczom, którzy pokazali, że w świecie, w którym trenerów zmienia się jak rękawiczki, nie trzeba pociągać za spust już po pierwszych niepowodzeniach. Arsenal jako klub jest dziś świetnym przykładem tego, że czasem nie trzeba przesadnie skomplikowanych zabiegów, a jedynie odrobina, no może nieco więcej niż odrobina cierpliwości i odpowiedni pomysł na odpowiednich ludzi. W Arsenalu ewidentnie zadziałała zasada mniej znaczy więcej. Poza przeplewieniem szatni pierwszego zespołu, w klubie obcięto też wiele zbędnych etatów dookoła samej drużyny, od osób ze sztabu aż po gabinety dyrektorskie, co sprawiło, że w klubie zapanowała bardziej kameralna, niemal rodzinna atmosfera. Dzięki temu każdy zna każdego, a przede wszystkim zna swoją rolę i jasno określony cel. A ta atmosfera w przypadku Arsenalu jest szczególnie ważna, bo od momentu wyprowadzki z Highbury w dwa tysiące szóstym roku wielu kibiców nie mogło odnaleźć tego samego klimatu na nowym obiekcie. Co dalej? Wkrótce przekonamy się, jak na zespół podziała przerwa na Mistrzostwa Świata i do bólu napakowany terminarz rundy wiosennej, w trakcie której będzie można przekonać się o tym, albo jak długa jest ławka Arsenalu, albo jak bardzo odporna na te obciążenia fizyczne i te związane z presją będzie ta druga najmłodsza drużyna ligi. Jedno jest pewne, dziś nie wystarczy już miejsce zajęte w pierwszej czwórce. Arsenal potrzebuje mistrzostwa, by pokazać, że po wielu latach na dobre wrócił na szczyt, a ich przyszłość zdaje się rysować w najjaśniejszych barwach od czasu odejścia Arsena Wengera. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli ten materiał przypadł Wam do gustu, to gorąco zachęcam Was do tego, by obejrzeć ten, który wyświetla Wam się w tym miejscu.